Dzisiaj sobie uświadomiłem, że pod pewnym względem ostatnich dwadzieścia pięć lat mojego życia to była strata. Dobra, może dwadzieścia. Zmarnotrawiłem dwadzieścia lat mojego życia. Jak byłem w waszym wieku, zacząłem, nawet młodszym byłem niż wielu z was tutaj, zacząłem samodzielnie bardzo myśleć oraz decydować za siebie, to już było jak miałem tak trzynaście czternaście lat. Odszedłem od Boga, szukając wolności i miłości. Odszedłem od Boga dlatego, jak to później zrozumiałem, że się Go bałem. Mniejsza o to teraz dlaczego, ale się Go bałem. Uznawałem z początku, że jest straszny, że nie wiadomo, czego chce od człowieka. Po prostu. Nie, nie będę się teraz wdawał w te wszystkie, wiecie, obrazy Boga, coś tam, że jest sędzią, że jest, podat- że jest, że jest jakimś egzekutorem, że jest policjantem, że jest podglądaczem. Wszystko jest, to wszystko wiecie. Że jest moim ojcem, dziadkiem, kimś tam, dobrym, niedobrym. Bóg był podejrzany i Bóg był daleko. Później uznałem, że w związku z czym, uważajcie, tego mojego odejścia od Boga nie żałuję dzisiaj, bo wtedy uznałem rzecz, która mi się wydawała podstawą dla w ogóle ateizmu, a dziś uważam, że była jednym z największych z moich odkryć. A więc jak wam teraz mówię o tym moim odejściu od Boga, to to wcale nie są lata, których żałuję. Uważajcie. Otóż odkryłem, wtedy doszedłem do wniosku, że Bóg, taki Bóg, jest niemożliwy. A więc w związku z tym poszedłem dalej, nie ma Boga. Co się będę w ogóle sprawą przejmował? I kapujesz, dlatego mówię, że nie żałuję tamtego odkrycia, bo jeżeli by twój Bóg, czy twoja wiara w Boga zakładała, że On może być podstępny, zły, potępiający, osądzający, szyderczy wobec ciebie, niepomocny, zapominający o tobie, chowający się przed tobą złośliwie, nie podający ci ręki wtedy, kiedy tego potrzebujesz.
To lepiej nie wierzyć w Boga, rozumiesz, jeżeli ty myślisz, że Bóg jest taki. W ogóle, jeżeli Bóg, w którego ty wierzysz, choćby w jednym calu swoim wydaje ci się podejrzany z jakiegoś powodu, to mówię ci jeszcze raz, nie ma takiego Boga. Rozumiesz? Który byłby niepociągający, choćby w jednym calu, który byłby niefascynujący, choćby w jednym calu, który byłby mroczny, choćby w pół cala. Nie ma takiego Boga. I naprawdę po tamtym moim doświadczeniu ja się nie dziwię ludziom, którzy odchodzą od Kościoła, jeżeli słyszą w Kościele, niekoniecznie od księży, ale też, którzy słyszą w Kościele także od tych, którzy są w tym Kościele, że właśnie taki jest Bóg. Choćby w jednym calu. Rozumiesz? Nie dziwię się im. Wiem, że to, co teraz mówię, jest, jest, jest wow, ma swoją wagę, ale przyznam, że wolę uczciwego ateistę niż nieuczciwego wierzącego. Wolę ateistę, który nie chce wierzyć w złego Boga, choćby tylko on w, jakiejś, w jakimś milimetrze miał być zły, niż wierzącego, który wierzy w Boga, który jest pół na pół. Jak ten głupi znak, wiecie, azjatycki, yin-yang, takie białe, czarne, w czarnym białe i tak dalej. Nawet jeżeli, nawet jeżeli czasem ten wierzący mówi, Bóg jest dobry, ale w mądrości swojej pozwala szatanowi działać na tej ziemi. No i ten szatan nas doświadcza. Zauważ, że nawet wtedy, kiedy mówisz coś takiego, zakładasz, że dobra, Bóg jest dobry, ale On swoją dobroć zawiesił troszkę powyżej naszej stratosfery, co jest poniżej, co jest pod tym niebem błękitnym nad nami, które czasem jest błękitne, a czasem szare, to należy do szatana. Więc Bóg jest dobry, ale tu nie działa. Nadal w ten sposób, pokrętny bardzo, oskarżasz Boga. Bo nawet jeżeli sobie tłumaczysz, że no dobrze, w mądrości swojej wypróbowuje nas, nie wiadomo o co chodzi, nadal uważasz, że Bóg w doskonałości swojej może być zły. Co więcej, niektórzy wielcy profesorowie teologii, rozumiecie, głoszą, że Bóg, ponieważ jest doskonały, w ogóle nie czuje. Oczywiście chodzi im o to, że Bóg, ponieważ jest doskonały, to nie czuje cierpienia. Ale nadal, rozumiecie, zamienia się nagle w istotę jak taka idealna kula z metalu. Idealnie gładka. To jest Bóg. On jest może otwarty tymi swoimi powierzchniami na zewnątrz, ale tak naprawdę zamknięty w sobie. Jego nic nie tyka. To jest ten Bóg?
To jest ten Bóg, który w tak niedoskonały sposób jest pokazany przy pomocy figurki drewnianej przybitej do krzyża? Coś mi tu się nie zgadza. No więc na początku, jak byłem młody, odszedłem od Boga w poszukiwaniu wolności i w poszukiwaniu miłości. Później Bóg mnie znalazł. Ja teraz nie chcę całej tej historii przytaczać tu. Niektórzy z was zresztą ją znają. Ci, którzy nie znają, zawsze mnie mogą dopytać. W każdym razie spotkałem Chrystusa żyjącego. To było dla mnie wstrząsające. Rozumiecie, odkrycie, a zauważcie, że wzrastałem jako katolik w kościele katolickim w Polsce. I ja dopiero w wieku dziewiętnastu czy dwudziestu lat odkryłem, że Jezus jest istotą żywą. Że to nie jest figurka na krzyżu. Że to nie jest... Oczywiście ja wiedziałem, że On jest istotą żywą w takim sensie, że naprawdę jako dziecko kiedyś przeżyłem pierwszą komunię świętą. I naprawdę byłem przekonany, że... Ale wtedy było takie, no jest istotą żywą, ale zamkniętą za tymi zimnymi drzwiami w tabernakulum. No potem w to przestałem wierzyć. Ale rozumiecie, nagle do mnie dotarło, że Jezus jest Bogiem, który jest żywy i który działa. I nie ma takiej chwili w twoim życiu, żeby go nie było przy tobie. Nie po to bynajmniej, żeby cię podglądać. Przede wszystkim dlatego, że istniejesz, bo On istnieje. Nie możesz istnieć bez Jego istnienia. On o sobie powiedział, ja jestem, a ty jesteś, bo On jest. Od tego się wszystko zaczyna. Ale później On nie tylko jest i przez to pozwala tobie być, ale też jest i działa w tobie, wokół ciebie. Święty Ignacy Loyola w tym swoim wielkim objawieniu nad Cardonerem, jak odkrył Boga, odkrył, że Bóg jest wszędzie, we wszystkim i że we wszystkim z miłości swojej pracuje. Rozumiesz? Bóg w tobie pracuje, w każdej komóreczce twojego ciała, w każdej komóreczce kwiatka, na którego patrzysz, jak, jak się robi ciepło na wiosnę, w, każ- w każdym płatku śniegu, we wszystkim, co ożywione i nieożywione, we wszystkim Bóg pracuje dla twojego dobra. To jest Jego miłość, która nigdy nie ustaje. On sobie odpoczął kiedyś, w pierwszy szabat i potem znowu wrócił do pracy. I od momentu, kiedy to odkryłem, zacząłem tracić czas. Właśnie o to mi chodzi. W momencie, kiedy się nawróciłem, zacząłem marnotrawić rok po roku. Dlaczego?
Ponieważ tak mnie zachwyciło to, że spotkałem żyjącego Jezusa, tak mnie ujęło, zdumiało, że On jest żywy i że On się może również pokazać każdemu innemu, kto tylko o to poprosi, że, że wydało mi się absurdem, że są jeszcze jacyś ludzie, którzy nie wierzą. Rozumiecie? I zaraz pierwsze chwile po moim nawróceniu, pierwsze tygodnie, pierwsze miesiące, potem jak poszedłem do jezuitów, wszystko tak naprawdę było pod jednym wezwaniem, żeby iść do innych i powiedzieć im: ej, weźcie się obudźcie, Jezus żyje, tylko tyle. <clears throat> I to było pierwsze marnotrawstwo. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Później dotarło do mnie, że ja świadczę wobec ludzi o tym, że go spotkałem, mogę ich doprowadzić do podobnego spotkania, a jednak jest coś w ludziach i to mnóstwie ludzi, że oni się nie chcą z Jezusem spotkać. Jakieś blokady, jakieś dziwactwa, jakieś coś. Zacząłem się denerwować na nich. Głównie wtedy też na ludzi wierzących, że są ochrzczeni, a wcale nie są wierzący. Są może i w coś tam wierzący, ale ponieważ są niepraktykujący, no to o co? I tak dalej. Więc się bardzo mnie poruszyła ewangelizacja, wyjście do innych, przepowiadanie, kerygmat, no wiecie, zrobić wszystko, ulotki, imprezy na ulicach. Czego ja nie robiłem w szaleństwie swoim? Raz czy drugi o mały włos się skoń- nie skończyło bijatyką. Raz z satanistami przy jakiejś tam okazji, raz z jakimiś gośćmi, którzy coś tam sprayowali, a myśmy też chcieli sprayować. Tylko oni mieli swoje tam sprawy do przekazania, a my swoje. Potworna strata czasu. Kolejna. Potem do mnie dotarło, że do niektórych ludzi trzeba dotrzeć przez ich psychikę, przez ich emocje. Stwierdziłem, dobra, więc jak, jako, jako dobry ksiądz muszę się na tym znać, więc się zacznę tego uczyć. I teologii, i psychologii, antropologii, filozofii, terapii wszelkiego rodzaju, żeby jak najskuteczniej porozwalać w ludziach to, co im przeszkadza poznać Boga. I dobrze mi to szło. I niektórzy z was wiedzą, że dobrze mi to idzie dalej. Kolejna strata czasu. Kolejne miesiące i lata na stracie. Wiecie dlaczego? Dlatego, że Bóg chce przyjść do innych i to jest jego, to jest jego tajemnica. I nie będę wam tłumaczył dlaczego, bo ja sam nie wiem, dlaczego on jest taki dziwny. Bóg chce dotrzeć do ludzi przez ludzi. Czasem przez aniołów, ale zawsze przez jakichś pośredników. Nie wiem, co jest grane.
Jeżeli tobie przypadła w udziale łaska spotkania się z Chrystusem, to Bóg do innych chce dotrzeć przez ciebie, tak jak i przeze mnie. A teraz uważaj. Ty nie jesteś akwizytorem w imię Jezusa. Nie masz być hydraulikiem w imię Jezusa i naprawiać drugiego człowieka. Nie masz mu niczego sprzedawać. Nie masz być żadnym... Rozumiesz, ty, ty nie wykonujesz żadnych usług w imię Jezusa, ani niczego nie sprzedajesz innym osobom, a już tym bardziej na pewno nie Jezusa. Jedyne, jedyna droga, którą Bóg przez ciebie dojdzie do innego, to twoje światło. Nic innego. I dlatego dzisiaj słyszymy w Ewangelii Izajaszowej: twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie twoje zdrowie. Dalej, bo dzisiaj tego nie słyszeliśmy, ale dalej prorok Izajasz będzie kontynuował jutro, jak ktoś z was będzie na mszy świętej, to usłyszycie w pierwszym czytaniu. Wyraźnie Izajasz mówi, jeżeli u siebie usuniesz jarzmo, jeżeli przestaniesz grozić palcem innym ludziom, jeżeli przestaniesz mówić przewrotnie, wówczas, bo tam jest jeszcze więcej yy, tych warunków, wówczas twoje światło wzejdzie jak zorza i wokół ciebie, choć była noc, zrobi się dzień. Rozumiecie, to do mnie dotarło. Dobrze, nie dzisiaj. To do mnie dotarło parę lat temu. W zasadzie jak przyszedłem do Sącza. Wiecie, bo ja pracowałem z różnymi ludźmi w różnych akcjach i tak dalej, ale tu po raz pierwszy jak przyszedłem, żeby się zająć magisem, którego tu jeszcze w zasadzie prawie nie było, to wtedy do mnie dotarło, że to nie będzie akcja, to nie będzie pięć dni, to nie będzie ewangelizacja, to nie będą rekolekcje miesięczne, to będzie formacja, która będzie trwać być może latami. I co wtedy? Mam was bić po twarzach? Mam... Ja już miałem duże doświadczenie, że niezależnie od tego, co zrobisz drugiemu człowiekowi, żeby go obudzić, on dalej, jak będzie chciał, to będzie spać. Tyle. Znaczy, i wtedy na początku, jak tutaj przyszedłem, najpierw słowo do mnie przyszło i się zdziwicie. Z pieśni nad pieśniami. Ale bynajmniej nie miłosne. Przyszło do mnie słowo, jedno zdanie z pieśni nad pieśniami. Nie budźcie, nie budźcie umiłowanej mojej, póki nie zechce wstać sama. Kapujecie, ja przychodzę jako wielki formator pracować z młodzieżą i nagle było nie budźcie mojej umiłowanej. Kto to jest umiłowana? Umiłowana to jest Kościół. To ty jesteś. To ci ludzie, którzy siedzą dookoła ciebie. A ja cię mam nie budzić? No to halo. Co ja mam robić? A Pan Jezus mi wtedy powiedział, przestań palić.
I ja mówię, co? Oczywiście odpowiedź mogłaby być śmigło, no bo to było głupie pytanie. No jak to co? Przestań palić. I stwierdziłem, aha, to okej, rzeczywiście, no tak, no bo yy, dla mnie kiedyś w ewangelizacji z innymi, rozumiecie, papierosy to było też coś takiego, że popatrz, no nie, ja jestem tutaj twardym gościem, chodzę w dżinsach, no nie, jak chcesz, dam ci z łokcia w mordę, palę papierosa, ale wiesz, kocham Pana Jezusa, no nie, bo nawracałem różnych zbirów. A tu nagle przestań palić, aha, no tak, no bo młodym trzeba pokazać prawdziwą wolność, a nie wolność na pokaz. Ale później, rozumiecie, z dnia na dzień docierało do mnie, że ja nie mogę niczego zrobić z kimkolwiek, z wami, z kimkolwiek, jeżeli nie zrobię czegoś ze sobą. Jeżeli ja się nie będę modlił, to co z tego, że tobie się będę kazać modlić, czy ci coś tam pokażę, czy cię czegoś nauczę. Jeżeli ja się nie będę nawracał, nie będę poprawiał swojego życia, jego jakości, to co z tego, że tobie będę to głosił, bo tak Pan Jezus mówi. Jeżeli sobie wreszcie pozwolę na to, żeby żyć coraz głębiej w Jezusie, żeby się zakorzeniać w Nim i z Niego czerpać soki, to zacznę tak świecić, że czy o tym komuś powiem, czy nie powiem, to, to, on, to on sam sobie powie, ty, tam jest jakieś światło, tam jest jakaś siła, zapytajmy, o co chodzi. I dlatego wam mówię, że dopóki tu nie przyszedłem, chociaż wydawało mi się, że bardzo potężnie służę Bogu, to był pic na wodę i fotomontaż. I pod tym względem to były stracone lata, ponieważ ja wtedy błagałem Boga i płakałem za całymi pokoleniami ludzi i grupami, i wspólnotami i walczyłem o nich i do krwi czasami, to prawda, z różnych powodów ta, ta krew się pojawiała, ale to była prawdziwa moja krew, która płynęła z moich ran. I jeszcze raz ci mówię, pic na wodę i fotomontaż, dlatego, że moje serce w tym wszystkim bardzo niewiele się zmieniało. Natomiast cały czas byłem skupiony na innych, na wrzeszczeniu na nich, na trąbieniu na nich, na pokazywaniu ich palcem, na grożeniu im palcem, na nauczaniu. A bardzo niewiele we mnie z tego się działo, bo uznałem, że jak kiedyś Pana Jezusa spotkałem, to już wystarczy. I dlatego teraz nie krzyczę <clears throat> dzisiaj na całe gardło, ani nie podnoszę głosu, bo chcę, żeby to do ciebie dotarło.